Witam, z tej strony Nero, to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Sonic After the Sequel. Dokładnie tak, moi drodzy, a w dzisiejszym odcinku Parhelion Peak Zone, dokładnie tak, czyli śnieżny poziom ze świetną muzyką, nic nowego, aktualnie lecimy, dokładnie tak. To kurde, mam jakiegoś, kurde, stwora w tle? O, dwa, kurde, Godzillę, halo, <laughs> Nani? Yy, Okej, okay, mam mnóstwo baloników w tym poziomie, to jest jeden z głównych tutaj gimmicków aktualnie. Dokładnie tak. Ej, bałwany robotnikowe, przysięgam. Okej, okay, jakiś booster szalony. Okej. Okay. Skadusz. O, bumper. <laughs> God damn it. Co za pajace jedne. Lodow, jakieś lodowe kolce na mnie, kurde, rzucają, przysięgam. Okej, nice. Momentum for a win czy coś. O! <laughs> Tutaj jedna z, z, z panów Godzilli, kurde, z bliska, kurde, patrzy na nas. <laughs> Ten jakiś zdziwiony w tle, co jest? O. God damn it. I ponownie widziałem Angel Island w tle. Strasznie mi się podoba to, że w tych poziomach wszędzie jest Angel Island. O, widzicie? Nic. Nic, nic, nic. Sonic Afro Act jeden. No i co dobrze widzę, chyba jest niżej niż było Angel Island wcześniej. Co by miało sens, no bo spadało, jak żeśmy widzieli. Już nie mówiąc o tym, że w trzy and K na samym początku Angel Island było na dole, prawdaż? Okej, moi drodzy, Parhelion Peak Zone, akt drugi. O, mamy zły bumper, uwaga. <laughs> Bo wiecie, o Jezu, czarny, ten bumper jest czarny, więc jest zły. <laughs> O chuj. Ja nic nie mówiłem, moi drodzy, lecimy dalej. <laughs> Lecimy dalej. Bardzo mi się w ogóle podoba efekt e, ośnieżonych bumperów. Dokładnie. Okej. <laughs> Okay. No śmieszny jest to na pewno. Okej. Kurde, różowa Godzilla cały czas jest tam zdziwiona w tym tle, like what the fuck. Okej. <laughs> To tutaj znowu pomarańczowy. Okej. Kurde, bumpery, pajace jedne. O. Jezu, ta muzyka. Good shit. O, ognista tarcza. Okej. Zobaczymy, czy, czy w dzisiejszym odcinku spowoduje, że znowu się zmienię w supera. <laughs> Jak w poprzednim odcinku. Nie raz i nie dwa, przysięgam. Chcę one-upka, no to już się nie zapisują. Ale jak widzę one-upka, to się rzucam jak, jak, jak Żyd na pieniądze. Dokładnie tak.
Okej. Tutaj mamy też niebieski bumper, a na nim, kurde, sprężyna. To jest ciekawe dopiero, kurde, bumper paradise, bym powiedział. Okej. O. Dobra. Checkpoint. Dokładnie, dokładnie tak. Okej. <clears throat> Wybaczcie, ale coś mi siedziało w gardle. Ej, spajkowa, <laughs> chciałem ją wziąć. A w sumie dobra. W sumie z drugiej strony ognista tarcza lepsiejsza. Ech, dobra. <laughs> Te bumpery, przysięgam. Ta gitara w tle jak kurde popiernicza, jak porąbana, przysięgam. God damn it. Okej. Kurde, chciałem być clever, bez lądowania użyłem ognistej tarczy, no i kurde, gra postanowiła dać mi nauczkę. <laughs> Okej. Okay. Pajace jedne. Okej. Okay. Pot- potężna ilość bumperów. Ej, ja zabiłem ten bumper. <laughs> A jego braciak mnie kurde trafił z, z powodu zemsty, przysięgam. Sonic of Rock dwa, moi drodzy. Okej. Najsik. No i mamy Parhelion Peak Zone, akt trzeci. Taka najbardziej chyba przypominająca śnieżny poziom muzyczka tutaj. Bardzo mi się podoba. Okej. Ej, mamy sanki! <laughs> Let's go, sanki. Jezu, ale mi to przypomina Cool Edge w tej chwili, okej? Wow. Strasznie mi to przypomina Cool Edge z Sonic Unleashed z tymi sankami. Właśnie z tego, co pamiętam, tutaj są segmenty takie, że właśnie jesteśmy na tych sankach, musimy skakać w odpowiednim momencie i tak dalej, więc to stricte tak dosłownie z Cool Edge'em mi się kojarzy. Okej. Dobra, im wiem, on strzela tyle razy, ile zostanie uderzony aktualnie. Okej. O, jak widzicie, no kurde, jak Cool Edge. Let's go. Jak ten segment z sankami w dwa D. Okej. O. God damn it. Ugh. Gdybym tylko pamiętał nieco bardziej level design. <laughs> No ale nic to. O Jezus. Ugh, pierścień, okej, uff. Dobra, nie trafiłem w tego badnika, whatever. Kurde, oszczędzę cię, gościu, masz szczęście. Okej, ej, bałwany. Je, jak się fajnie na nich bąsujemy, kurde. O, wodna tarcza. Jo, ten moment w muzyce. Ej. Zarąbisty.
Może nie, po prostu e, funk, który robił aktualnie tą muzykę, to jest po prostu geniusz, okej? <laughs> Naprawdę. Po prostu zrobił jeden z najlepszych ostów e, w dziejach serii, moim osobistym zdaniem, mimo tego, że to fanowska gra. A w sumie na dobrą sprawę prawie każdy Sonic ma najlepszą, najlepszy ost w serii. <laughs> Dosłownie, kurde. To jest coś, co zawsze bardzo lubiłem na temat Sonika, że no muzyka to w sumie nie, nieważne jaka gra, to w sumie zawsze jest dobra. Ej, ja chcę te sanki. Ja chcę sanki. Ej, nie, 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 nie. <laughs> Kurde, ledwo było. Okej. Okay. Po to się starałem o te sanki, żeby je stracić chwilę później. No przysięgam. Ech. No nic to. <laughs> Sami też możemy biec, okej. Ładnie, pięknie, moi drodzy. Sonic Through Act trzy. Ładnie, pięknie. Szeluja. Ej, widać kawałek wodnej tarczy. Wcale żeśmy nie uciekli tak daleko. <laughs> Okej. Oho. Znowu to coś tutaj przeleciało. Okej. Pióreczko mamy. O ty, różowa Godzilla, kurde, jest agresywna. Okej. No i moi drodzy, mamy Parhelion Peak Zone Akt trzeci i Icy Tower anyone? <laughs> Kurde, szczylo do nas, no. Ale dosłownie, kurde, Icy Tower for a win. I to dosłownie Icy. <laughs> Wszystko się zgadza. Kto grał ten, kurde, gigachat? Przysięgam. Okej. Chill the fuck out, kurde. On na szczęście nic nam nie robi tymi, kurde, uderzeniami, więc nie ma co się martwić. Ale nie wiem, czy jakbyśmy zostali tutaj na długo, czy byśmy przetrwali. Nigdy nie próbowałem, kto wie, ale jesteśmy na górze aktualnie. I tak, pan pomarańczowa Godzilla będzie aktualnie po naszej stronie, co jest dosyć ciekawe. Jak widzicie, kurde. Kurde, Mortal Kombat! I tak, robotnik e, aktualnie e, ma po swojej stronie różową Godzillę i tutaj boss polega na tym, że aktualnie robotnik ten będzie uderzał w nas takim laserkiem czy czymś i musimy zrobić tak, żeby uderzał w pomarańczowe przyciski. I po uderzeniu pomarańczowego przycisku zmienia się w różowy i nie możemy pozwolić, żeby robotnik uderzył w różowy, ponieważ wtedy różowy Godzilla uderzy pomarańczowego, a jak robotnik uderzy w pomarańczowy przycisk, no to nasz pomarańczowy tutaj aktualnie nasza pomarańczowa Godzilla uderzy różową, dokładnie tak. Okej. No i rip. <laughs> No i rip.
Ciekawy koncept, not gonna lie. Nie jest to nic trudnego, ale ciekawe. <laughs> O kurde, jeszcze w niego szczelił. Nice. Sonic Through Act trzy, moi drodzy. <laughs> Mówię, fajny koncept, zawsze mi się podobał. Hallelujah. Okej. <laughs> Okay. Jak się cieszę. Trollololo. Okej. O. Mamy to. <laughs> To jest ciekawe. O, mamy ten pierścień, moi drodzy. Dobiliśmy do tej góry, na której był ten metaliczny pierścień aktualnie. Oh boy, oh boy. <laughs> Jej, ta poza, przysięgam. Więc tak, moi drodzy, dokładnie w następnym odcinku, w następnym odcinku będziemy mieli finalny poziom już. Kurde bela. Tak, ta gra aktualnie jest nieco krótsza od Before the Sequel, ale A-Duration bodajże się pytał, czy będę przechodził e, dodatkowe poziomy. Ja chyba nigdy ich nie przechodziłem, mówiąc szczerze, więc zakładam, że będą ekstra odcinki, w którym będziemy albo jeden, albo kilka, nie wiem, w, którym przejdzie, w których przejdziemy sobie po prostu e, dodatkowe poziomy, bo wiem, że coś takiego istnieje, ale nigdy coś takiego osobiście nie przechodziłem. Ale tak, jeśli chodzi o typową fabułę, no to w następnym odcinku, moi drodzy, kończymy gierkę. Dokładnie tak. W dzisiejszym odcinku przeszliśmy sobie Parhelion Peak Zone, dokładnie tak, czyli typowo śnieżny poziom. Ja zawsze uwielbiałem aktualnie śnieżne poziomy w Sonicach. Serio, naprawdę śnieżno-lodowe poziomy w Sonicach to jest coś bardzo fajnego. Jeden z moich najulubieńszych, że tak powiem, poziomów, jeśli chodzi o motywy. Tak jak najczęściej ludzie plują na lodowe poziomy, lodowo-śnieżne w platformówkach i w stu procentach rozumiem, tak Sonic nigdy nie miał z nimi większych problemów, bo po prostu najczęściej i tak przez nie przebiegaliśmy, jakśmy się ślizgali, to nie było to większym problemem. Przynajmniej moim osobistym zdaniem, wiecie. Inaczej jest, jak mamy platformówkę, która jest wolna i mamy skakać z platformy na platformę, na platformę bardzo malutkie platformy, a pod spodem jest przepaść. Na przykład w sumie Cool Edge nocny jako jeżołak, ale aktualnie Cool Edge nocny też bardzo lubię. Ale tak, Sonic po prostu normalnie czegoś takiego, przez coś takiego nie musi przechodzić, przez co lubię bardzo śnieżne poziomy aktualnie w Sonicach, zwłaszcza że muzyka, muzyka nigdy, nigdy nie, mm, nie zawodzi w tego typu poziomach w serii Sonica. Tak więc dobra, bo się rozgadałem. W następnym odcinku, moi drodzy, kończymy Sonic After the Sequel, tą jakże świetną fanowską grę. Tak więc dzięki wam bardzo serdecznie za oglądanie tegoż odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał i do zobaczenia do następnych odcinków. See ya!